Dzień dobry, przedstawiam pistolet do pompowania kół Wonder EURODAINU Michelin, bardzo popularny w warsztatach oponiarskich. Pokażę, co otrzymujemy w opakowaniu. W opakowaniu jest pistolet, oryginalny przewód do pompowania kół, instrukcja i certyfikat zgodności. Pistolet przychodzi do skręcenia. Tutaj mamy gwint wewnętrzny, wystarczy go połączyć z gwintem zewnętrznym wężyka w ten sposób. Końcówka do pompowania kół wygląda tak. Bardzo dobrze wykonana. Długość przewodu to około 1,5 metra. Co jest ważne, pistolet ma gumową, mocną obudowę z zawieszką. Można go zawiesić przy maszynie czy przy stanowisku do pompowania kół. Metalowa rączka. I bardzo ważne jest, że oryginalnie w opakowaniu do zasilania pistoletu nie ma dodanej złączki ze względu, że różnie na stanowiskach są podłączane. Warto sobie dokupić opcjonalne złącze tego typu. Opaską zaciskową na przewód powietrzny montujemy. To jest opcja, przypominam. Lub klasyczne złącze na szybkozłączkę. Obydwie złączki podpowiadamy w produktach powiązanych lub w opisie na naszym filmie. Jeszcze raz pokażę z każdej strony. Bardzo popularny pistolet do większości aplikacji. Przybliżenie na skalę. Zapraszamy do zakupów.